Stary rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi.
Siemanko ekipo, słuchajcie, jesteśmy dalej na bydgoskich klasykach e, i oglądamy ciężkie sprzęty, bo tak naprawdę to nas najbardziej interesuje i e, to nas najbardziej kręci, więc e, jest z nami kolega Robert, on ma bardzo ciężki sprzęt na e, dwóch mostach napędowych. Powiedz nam, co to za sprzęt jest w ogóle?
To jest B R D M dwa, jest to pojazd rozpoznawczy, jest to amfibia, która jeździ, pływa, lepiej pływa niż jeździ.
Jaki to jest silnik, powiedz?
V osiem, pięć i pół litra.
V osiem to pewnie ma ze trzysta koni.
Tak, tylko że ruskich, czyli tam małe, dobre sto.
Aha.
<laughs> Do prawdziwych, dobrych sto. Coś ciekawostek?
Napęd cztery na cztery?
Tak, coś ciekawostek, jest wyposażony w C P K oczywiście.
C P K, czyli centralny układ pompowania kół, tak jest.
Chowania kół.
Czyli można spuścić powietrze. Czyli w terenie ile można na przykład zrzucić?
Tak, na, nawet zero pół atmosfery jedzie bardzo ładnie wtedy, nie?
O, fajnie. Trze, czyli pół atmosfery można zrzucić i jechać na prawie kapciu. Bardzo fajna sprawa.
Dokładnie tak. Na trasie jedziesz sobie na trzech atmosferach, wjeżdżasz na teren, zero pół atmosfery.
Prędkość przelotowa?
siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć na godzinę, sto piętnaście podleci. Masa jego uzbrojonego to jest około siedem ton, także wcale nie tak mało. Co ciekawe, blachy zewnętrzne bardzo fajne, wytrzy-, wytrzymują nawet próbę przestrzału z kałacha, normalnie wytrzymują z dobrej, z te, natomiast spód bardzo słaby, czyli jak na minę najedziemy, to, to słabiutko, nie?
Grubości? Aha. No, czyli yy, jak to typowy rosyjski sprzęt. Dobra, zapraszamy Was do środka. Robert nam pokaże, jak wygląda wszystko, jak, wygl- jak wygląda wszystko, jak działa, jak się uruchamia i jak się przełącza na przykład biegi, bo na pewno tu jest skrzynia automatyczna, wszystko jest synchronizowane, wspomaganie kierownicy na sto procent, dlatego no, bajeczka, więc idziemy do środka, chodźcie.
Wszystko ze wspomaganiem, oczywiście.
Dobra. E, witamy Was w B R D M dwa, sprzęcie rosyjskim, więc na pewno super komfortowym. Robert, proszę bardzo, oprowadź nas po tych e, zegarach, po tych przełącznikach, po tych e, gałkach zmiany biegów i innych dziwnych tematach. Jak tu czysto masz i ładnie.
Przede wszystkim bardzo fajna, wygodna sylwetka, jak to się mówi. O nic głową nie można uderzyć, jak się jedzie. E, co mamy? Wiadomo, temperatura silnika, temperatura płynu, temperatura oleju, ciśnienie oleju, ilość paliwa, które trzeba tankować, e, napięcie ładowania, ciśnienie w kołach, prędkościomierz. E, za tą klapką fajną z przodu mamy wyciągarkę schowaną, czyli jak potrzebujemy się wyciągnąć, możemy wyciągnąć wyciągarką.
O.
E, dźwignia do załączania e, napędu na śrubę pędną, e, która umożliwia nim pływanie. Skręcanie kierownicy powoduje skręcenie strumieniu wody, co powoduje, że fajny jest zwrotny w wodzie.
Yy, po lewej, tak, i, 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 i strumieniem wody.
Czyli skręca i kołami, i tym, i tymi bloczkami. No, no, to, to jasne.
Z tyłu, z lewej strony kolejna dźwignia do załączania, do załączania napędu na koła, które się opuszcza hydraulicznie. W tym mamy, można powiedzieć, cztery osie i koła są pędne.
Czyli ten wózek na środku, mówisz o tych
Tak, te małe kółka wyjeżdżają hydraulicznie, one są napędzane, czyli do pokonania jakiegoś rowu, takich rzeczy.
działają u Ciebie?
Tak.
Czyli będziemy mogli je pokazać, jak wyjadą?
Tak. Spra- sprawne sto procent jest cały, pływa.
No to super. Bo to chodziło o to, żeby wjechać na górkę i nie zawisnąć, tak?
Dokładnie, tylko nie ma kąta brzuchowego, nie?
Dokładnie.
Także jakieś tam pokonać jakieś dziwne tematy.
I, i one są też napędzane, tak?
Tak, one są napędzane. To są, to są kółka samolotowe pełne.
Bajeczka.
Także ani ich nie przebijesz, ani nic są nap- i, i są napędzane. Eee, co jeszcze?
A weź go, weź go, przygotuj do uruchomienia i go tra-, tra-, draśnij. Proszę. I to już?
No już.
Bez żadnego chechłania?
No przepraszam, tak to działa.
Bajka.
Jak się, jak się, jak, jak, jak puścimy sprzęgło, to trochę nam rzęzi ten pompa od wspomagania.
I słyszę, jak silnik pięknie działa?
Niestety taki układ. Można fajnie, ale to będzie trzeba ludzi odgonić. Podniosę, otworzę Wam później falochron, który się otwiera hydraulicznie, stąd sterowany. Otwieram tym, podnoszę falochron i otwieram napęd, z tyłu się otworzy nam dziura. Tym opuszczamy i podnosimy właśnie te małe kółka. Tutaj mamy...
A te, co to są za urządzenia tutaj na bokach?
To są, to są, to są, yy, to są radiostacje. Yy, on ma interkom w środku, czyli zakładamy hełmofon, każdy ma hełmofon, tak jak w czołgu, laryngofony i u mnie jest sprawne.
Jak w czołgu! Zobaczcie, jak w czołgu!
Można założyć, wszystkie działają, yy, wszystkie radia są uruchomione.
A po co to jest? Żeby można było rozmawiać w czasie jazdy.
Łączność to jest tak, to jest wóz dowodzenia, tak jak mówiłem. On jeszcze tutaj nadaje azymut, podaje sygnał na przykład samochodom, które podążały za nim, w jakim kierunku mają się przemieszczać. Do sterowania ciśnieniem w kołach, każde koło można osobno pompować, można wszystkie cztery naraz. Zadajemy ciśnienie na panelu zegara, ustawiamy, jakie ma być ciśnienie, czy ma być zero pół atmosfery, czy półtora, czy dwie, czy trzy. Zadajemy i on je pilnuje. Widziałeś taki patent?
Nagrywasz?
Patrz. Teraz chodzą, ale mogę nimi sterować ręcznie.
No. Zajebiste. Właśnie o takie smaczki chodzi, wiesz? O takie smaczki chodzi.
Jakoś
Super, super sprzęt, prawda? Podoba wam się? Mi też. Rosyjski sprzęt, taki dziubek, jakby wjechał do wody, to co by zrobił? Bum! Ale przewidzieli to i zobaczcie, co to trzeba zrobić w tym sprzęcie, żeby można było pływać. Uwaga! Uwaga! Wjeżdża do wody i wystawia sobie falochron. I wtedy nie ma opcji, żeby poszedł na dno. Takie stare, takie stare, a takie sprawne. Ten sprzęt pływa, tak jak powiedzieli, tak ten sprzęt też pływa, więc e, zobaczcie, co się dzieje, jak gdy wjeżdża do wody i, e, i zaczyna e, uruchamiać napęd, który go napędza w wodzie.
I znowu wszystko dzieje się automatycznie. Rosyjska technologia, radziecka. Kto by pomyślał takie rzeczy? Dobra, słuchajcie, jesteśmy dalej w Bydgoszczy, pełno ludzi, słuchajcie, się zeszło, mega fajnie, uwielbiam tak coś, że przychodzą ludzie zobaczyć naszą pasję, zobaczyć nasze zajebiste sprzęty, o to nam właśnie chodzi. Jesteśmy e, z Mikołajem, Mikołaj przyjechał tutaj amerykańskim odpowiednikiem e, Stara dwieście sześćdziesiąt sześć, czyli trzyosiową ciężarówką. Mikołaj, powiedz coś o tym sprzęcie, co to jest, jak to się nazywa, bo ja się w ogóle nie znam.
Co, co mogę powiedzieć o tym sprzęcie? Znaczy może powiem na początek, że jest to moja pierwsza ciężarówka w ogóle. Od, dwu, o, od dwóch miesięcy posiadam prawo jazdy kategorii C, <laughs> więc
Od czegoś trzeba zacząć. Większość... Większość, no, większość zaczyna od Stara, no ty zacząłeś od Reo, no kto bogatemu zabroni?
no tak, jest to R E O M trzydzieści pięć A dwa serii C.
Dawaj.
E, rocznik amerykański, typowo amerykański sprzęt z okresu wojny w Wietnamie.
Amerykański sprzęt, tak? Amerykański sprzęt, tak. Pięknie, czyli yy, lata siedemdziesiąte Produkcyjnie?
E, pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, ten dokładnie pięćdziesiąty szósty.
Aha, czyli, czyli dosyć stary sprzęt, dobra, no to okej. Czyli porównujemy to z, do polskiej technologii ze starym sześćset sześćdziesiąt, dokładnie, dobra, porównamy to ze starym sześćset sześćdziesiąt, czyli technologicznie to samo.
Star sześćset sześćdziesiąt.
Zobaczymy, czy Amerykanie technologicznie byli lepsi, czy jednak Polacy w starze, wiadomo, nie? E, dobra, powiedz, jaki tu jest silnik?
E, no więc tak, tu jest silnik Continental, e, pojemność osiem litrów, rzędowa szóstka,
A, czyli trochę mają lepiej niż w starze, bo w starze jest siedem.
e, z turbiną.
Z turbiną. Ile, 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 ile ko...
Tylko co ciekawe, dołożenie turbiny zwiększa moc tylko o pięć koni.
Ale moment.
Amerykanie ją dołożyli, nie, oni ją dołożyli po to, żeby zmniejszyć zadymienie.
Aha.
Po prostu pierwsze wersje, pierwsze wersje tych silników, tak, no chyba większa ilość powietrza, nie?
Czyli lepsze, lepsze, lepsze spalanie było. A ile ma to koni w standardzie?
sto czterdzieści osiem koni gdzieś, tak, sto pięćdziesiąt koni porównywalnie ze starem.
Czyli porównywalnie ze starem. No tak, sześćdziesiąte lata.
E, momentu dokładnie nie pamiętam.
Dobra, a powiedz, jak to wygląda, jeżeli chodzi o przeniesienie napędu?
Aha, i co ciekawe, silnik wielopaliwowy, tak zwany, nie?
No to tak jak w starze, teoretycznie.
Czyli przelejemy.
Dobra, a, <laughs> a powiedz, jak wygląda przeniesienie napędu? Stały napęd jest na, tylny, na tył?
Stały napęd na dwa tylne mosty, dołączany przód pneumatycznie.
Pneumatycznie, dobra. I mamy reduktor?
I mamy reduktor.
Czyli te biegi polowe. Blokady?
Nie.
Nie ma. Yy, C P K?
Nie, nie ma.
Spuszczanie? Też nie ma.
I mechaniczna wyciągarka.
Wyciągarka, mecha wyciągarka mechaniczna z, yy, z przodu. Dobra, zapraszam Was do środka. E, Mikołaj pokaże, jak się tym jeździ, jak się to odpala, co się, jak się zmienia biegi i w ogóle pokażę, nauczymy się tego, dobra? Dobra, witajcie w amerykańskiej bajce. Zobaczmy, co w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych amerykańska motoryzacja oferowała swojemu kierowcy. Opowiadaj, co to jest?
E, no więc tak.
Biegi.
Co tu jest? Biegi. Skrzynia pięciobiegowa, z nadbiegiem tak zwanym, nie?
Ilobiegowa. Tak.
Piątka bezpośrednio, całkowicie synchronizowana.
Synchronizowana czy rzęży? No, to cudownie.
Także już nie to, co w starze.
W Starze też jest synchronizowana. W dwa sześć sześć.
<laughs> No, a dwa, tak.
Jak dobrze się biegi zmienia. Dobra, yy, palimy jak go, pokaż.
Co, tablica podglądu prosta, wiadomo.
O.
E, palimy. Zasilanie.
Kluczyk gdzie jest?
Pro, nie ma kluczyka, palimy z przycisku.
Nie ma kluczyka? Wow, no.
A weź zagadaj nim, zagadaj, ja to uwielbiam, Zobacz, posłuchajcie tego.
Turbina gwiżdże już na wolnych obrotach. <laughs>
Weź ten na, na komin. Za, za takie rzeczy kocham motoryzację. Ja pierdzielę, uwielbiam ten sprzęt już. Wspomaganie kierownicy?
Dźwięk jest super. Jest, nie, niestety nie. A przydałoby się.
A jest, mam coś, mam coś, jednak dwa sześć sześć lepsze.
Do manewrowania.
E, Okej, e, prędkość przelotowa.
E, prędkość przelotowa. Jechałem nim osiemdziesiąt osiemdziesiąt pięć
E, mil na godzinę czy kilometrów?
kilometrów.
Bo rozumiem, że licznik jest zeskalowany w milach.
<laughs> Licznik jest w milach. E, I tak jest tak głośno, że nie ma różnicy, czy jedziesz dwadzieścia czy cztery.
Kabina, trzy, kabina trzyosobowa, rozumiem.
Kabina trzyosobowa.
Bajeczka. E, e, klimatyzacja, rozumiem, tak jak w Starze, otwierasz okno.
A.
A możemy zaprezentować?
Nic więcej. Wycieraczki pneumatyczne.
O. Pokaż, jak się włącza klimatyzację w amerykańskim sprzęcie. O, taki wypad.
No i dwustrefowa, nie?
No i dwustrefowa, dokładnie. Bajeczka. Dobra, bardzo Ci dziękujemy. Lecimy dalej, kolejne samochody nakręcać, żeby pokazać Wam więcej tego sprzętu, bo trochę się tutaj zjechało. Teraz coś, co lubię. Nareszcie, wreszcie po tych wszystkich amerykańskich i innych sprzętach, nasz polski Star. Eee, będzie, będzie materiał Oreo, czyli to jest ten sam okres produkcji, czyli to, co robili Amerykanie i teraz to, co robią Polacy. A więc mamy e, Łukasza.
Łukasza?
Łukasza, który nam przedstawi Stara sześćset sześćdziesiąt, czyli poprzednika Stara dwieście sześćdziesiąt sześć, czyli coś, co, z czego wyrosła legenda Stara dwieście sześćdziesiąt sześć. Na czymś trzeba było się uczyć. To jest Star sześćset sześćdziesiąt, powiedz nam, co...
sześć sześć. Nie sześćset sześćdziesiąt, bo w jeszcze starszy Star sześć sześć.
O, to jeszcze starszy! To jeszcze starszy! Ło, to jeszcze lepiej! To ja nie wiedziałem. Trochę się na Starach nie znam, wiecie, mało tam, <laughs> nieważne. Dobra, powiedz, jaki tu jest motor, co tutaj jest za wyposażenie i co to w ogóle było.
Yy, stary rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi, e, silnik e, prototypowy, sześciocylindrowy, benzyna, e, sto pięć koni, pięciolitrowy, e, dokładnie cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt centymetrów sześciennych.
Opowiedz nam o tym sprzęcie. sto pięć koni.
E, tak jak wspomniałeś, moc sto pięć koni, e, służył, jak to, to było, tak, blokady na linkach, e, czyli typowa radiostacja, czyli służył do y, stacja nadsłuchowo-nadawcza, e, no i przetrwał sześć na sześć, dokładnie.
To blokady jeszcze na linkę. Ła, no to mega. Napęd, napęd sześć na sześć. Dołączany przedni most.
Do, dołączany przedni most, blokady, bo, tak, dokładnie tak, tak jak je, nie ma.
Blokady dwóch, dwóch tylnych mostów, tak jest. Wspomaganie kierownicy? Brak.
<laughs>
Eee, synchronizacja skrzyni biegów?
Nie ma, niestety. <laughs> Jak sobie boczki otworzę <laughs> i tak z tym.
Klimatyzacja? I o to chodzi. To jest sprzęt dla twardych ludzi, a nie dla miękkich buł.
Ludzi.
Idziemy do środka, bo Łukasz nam pokaże, jak tym się jeździ.
Dokładnie.
Chodźcie.
Dobra, jesteśmy w pięknym, klasycznym Starze sześć sześć. Boże, jak fajnie, jak już mało ich na drogach. O, czym się... O, o właśnie, o, proszę, jak ładnie gada.
Odpala za pierwszym przyciskiem. Czyli znajdujemy się w tak zwanej y, kabince pszczółki, tak, y, tak potocznie się mówi o Starze sześć sześć. E, no co, typowo y, prosta, klasyczna buda, e, kabinka, e, przed sobą nie tak jak nowoczesne e, zegary, wszystko miało swoją prostotę. E, nie wszyscy to lubią, ja e, podchodzę do tego, że e, kiedyś było to proste, fajne, wszystko było czytelne. E, I teraz tak, światełka wyciągamy wajchą, światełka się palą, przód, tył.
Dobrze, fajnie, no tylko za dużo ludzi, nie? Ale...
E, odpalamy tak jak wcześniej odpalałem na guziczek. Mierniki mamy, e, temperatura e, oleju, temperatura wody, e, prąd, jakie mamy napięcie, prędkościomierz, e, no i wskaźnik paliwa w zbiornikach lewy, prawy, bo pamiętajmy, że mieliśmy zbiorniki lewy, prawy. E, stacyjka, e, ssania i wszystkie inne, e, gałka zmiany biegów, ręczny. E, no i tyle. Prost, prostota sama w sobie. E, nie ma możliwości się tu niczym pomylić, a światła drogowe e, włączamy e, no, nóżką w podłodze, tak samo je wyłączamy. E, no i tyle. No. Tak jak mówiłem, sama prostota pszczółki, e, bez wspomagania. E, a, ważne jeszcze, tak jak wspomnieliśmy na początku, e, biegi, e, nie jest to skrzynia zsynchronizowana, więc żeby przełączać biegi na przykład z jedynki na dwójkę musieliśmy zrobić na tak zwane dwa razy, e, czyli podwójnie wrzucać sprzęgło, wrzucamy, puszczamy i e, generalnie e, wtedy biegi wchodziły, bo niestety jeśli rzucilibyśmy sprzęgło tylko raz, e, skrzynia mogłaby ulec e, awarii. Także no jest to, trzeba było się przyzwyczaić w dniu, e, znaczy w czasach teraźniejszych, aczkolwiek jest to do opanowania i, i jeśli ktoś tam e, lubi sobie pojeździć starymi pojazdami, no to przyzwyczaja się i szybko się nauczy. No, z mojej strony, e, jeśli chodzi o kabinkę pszczółki, na tyle.
Do tej pory znałem tylko dwóch kierowców, co potrafią jeździć się Starem sześć sześć albo sześćset sześćdziesiąt, bo to bardzo podobne. Ty jesteś trzeci, więc gratuluję Ci.
Dzięki.
Witamy na pokładzie. E, zajebisty gość. Trzymajcie się.
Pozdrawiam.